Cześć Wacek, nowy wynalazek.
Cześć.
Zobaczymy. Nowa maszyna do przeróbki. Zaczyna się wreszcie coś dziać, to co lubię, wiesz, przeróbki to moja specjalizacja. <laughs>
Przeróbka.
Przeróbka, zobaczymy. To ma być dla typu do rozsiewacza. Zaraz zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. Trzeba ją trochę przebudować, poprzerabiać pod nasze potrzeby, pod potrzeby gospodarstwa i powinna fajnie chodzić. Dobra, to robimy próbę. Na pewno całą hydraulikę trzeba zrobić nową, łapy rozsuwane, bo ona, widzisz, tutaj ma łapy takie słabe. Włącz wałek. Musisz wyciągnąć do góry i przekręcić typek. Tam się zapalą kontrolki wtedy.
Ale taki cieniutki wałek?
Cieniutki, bo to tylko do napędu pompy, nie? Te łapy przyjdą nowe, burta z tyłu przyjdzie też nowa, bo ona jest pognita, poniszczona. To przebudujemy. Tu wchodzi 10 ton. Będziemy nawóz sypać luzem i przewozić luzem na polu i z tych koryt wysypywać.
To co będzie wymienione, tylko tył, tak?
Tył będzie wymieniony, ale będzie zrobiony bardzo podobnie, z blachy nierdzewnej.
A.
Nowa zastawka, no i nowa hydraulika cała, bo ta hydraulika tutaj jest trochę zajechana. To jest przyczepa z siekło. Chodź na bok. Czekaj, tu chyba. Fajny wynalazek, nie? Fajnie działa. Czekaj, po oleju może nie starczy. Mało oleju. Tak trzeba całą hydraulikę napędową. Mati! Cofaj! Robimy próbę! Dobra, mamy ciebie turbo.
To już jest maksymalnie do góry?
Nie, nie, nie. Nie ma oleju, bo tu i dopiero wysunęły pierwsze silniki, nie? Wysunęły się pierwsze tłoki, ale jest mało oleju, nie będziemy dolewać, bo i tak jest cała hydraulika do przebudowy. No i tam jest też, tam jest chyba 3 tłoki. Na pewno 2. Także to ona się tu jeszcze dużo, dużo wyżej podnosi. No ale to już pewnie jest wystarczająco wysoko, żeby nasypać do rozsiewacza. Mateusz! Cofaj!
Ale do czego tutaj będzie jeszcze przerabiana ta hydraulika? Co tu będzie jest nie tak z nią?
Tutaj dojdą tak, łapy. Łapy będą od... Te mają poniszczone gładzie, także trzeba je wywalić, bo to nie opłaca się bardzo je remontować. Są dokupione łapy nowe od HDS, siłowniki drugie inne. Będą rozsuwane, żeby była bezpieczniejsza, to będą się wysuwać tutaj co najmniej o pół metra dalej. I będzie to wszystko sterowane, dojdzie, przyjdzie nowy rozdzielacz hydrauliczny, nowa pompa hydrauliczna, ale zwykła polska od Cyklopa, dlatego żeby to były proste rozwiązania. Chodzi o prostotę. Nie wiem, za tydzień, za dwa będzie w miarę już, myślę, że dużo, bo ten kolejny tydzień będziemy tutaj przy niej robić, także będzie się to zmieniać. Mateusz, cofaj.
Jeszcze rysują chwilę, czekaj, bo oni tam...
Aha.
Poddaj im 5 minut.
Aha, w ten sposób.
I to jest, widzę, jeszcze przyczepa zarejestrowana chyba gdzieś za granicą, tak?
Tak, ona jest z Niemiec.
No właśnie widzę, że jest.
To możemy cofnąć do tego. Weź cofaj to.
Lepiej ty chyba nie cofaj, wiesz?
A czemu nie? Nie, ale to widzę, w miarę stabilne. No pewnie, że jest stabilne. Dobra. Dawaj, cofnij, zobaczymy.
To teraz będzie przymiarka.
Przymiarka do rozsiewacza. Do tego z tym ma pracować. Bo to jest taki jest zamysł, żeby, tak jak mówię, ładować nawóz tutaj, na podwórku, rozcinać worki, a na polu tylko zajeżdżać i wsypywać bezpośrednio do rozsiewacza.
To tak.
No przymiarkę robimy.
Ile tutaj wejdzie? 10 ton?
10 ton powinno wchodzić, teoretycznie 10 ton. Według obliczenia, Mateusz, według obliczenia objętości do saletry powinno 10 ton wchodzić, tak?
Nawozu.
Więc saletry 10 ton na pewno wejdzie, bo ona ma 10 metrów, chyba 11 metrów sześciennych ma.
Powinno 10 ton wejść.
Ale jaką ma ładowność taką nominalną?
Chyba 10 ton, 9,5, coś takiego.
Tam pisze 10 ton chyba. No dobra, zobaczymy. Chodźmy w tę stronę. Znaczy, rozsiewacz tak naprawdę można opuścić, nie? Przecież nie ma problemu, żeby rozsiewacz opuścić, bo on jest za wysoko w tej chwili.
Nie tak.
Ale czym się będzie to otwierać, żeby to się sypało?
Trzeba zasuwy dorobić.
To tam do góry ktoś będzie wchodził wtedy?
No tu z drabinki będzie się wchodzić.
Ręcznie będzie to robione.
No, no. Mateusz, opuść go lekko na dół.
Ale to jeszcze ten, to jeszcze siłowniki wtedy wyszły, nie?
No ale na razie opuść, bo nie ma oleju. Nie ma czym podnieść na tą chwilę. To jeszcze idzie co najmniej metr do góry.
Ale to do góry by poszło na dolnych siłownikach czy na górnym?
Nie, na tych, patrz, Patryk, na tych idzie jeszcze... Na tych już jest dopiero pierwszy stopień, nie? Drugi stopień dopiero się zaczął, czyli całość podnieść do góry i tam tak samo, nie? Czyli to jeszcze dobry metr do góry idzie. Na tą chwilę, ale to i tak już się do zasypywania trzeba opuszczać na dół. Jeszcze na dół. Dobra? Lekko do góry. Lekko do góry daj. Jeszcze lekko. Dobra. No i tylko zasuwy do tego przykry. No i tyle będzie, nie?
Starczy!
Bez problemu. No tutaj trzeba zasuwy zrobić, nie? Z jednej i z drugiej strony zasuwy teraz takie. Trzeba takie wygodne zasuwy otwierane zrobić zawory.
A, że się będzie ręcznie kontrolować wszystko.
Tak. Do góry takie szybry. Najlepiej z blachy nierdzewnej.
Ale ten nawóz się tam nie zawiesi?
A czemu ma się zawiesić? Nie.
Poleci spokojnie, tak?
Poleci spokojnie. Można dać przed wlotem do tych można dać kratki, tak samo jak w rozsiewaczu. Z oczkami takimi na przykład 3 na 3, żeby jakieś duże bryły się nie dostały, bo w leju, żeby się nie zawieszały, nie?
No właśnie.
No.
No jeżeli nawóz nie jest brylony, to nie będzie problemu.
Adam, będzie bajka, nie? Co?
Będzie super, nie?
No to pierwsza robota teraz. Pompę założę od Cyklopa hydrauliczną. Już mam zamówioną przystawką, bo tu pompa jest zajechana.
No.
Bo tu pompa była w środku.
A co to jest? Mateusz, to ile tutaj wejdzie tych rozsiewaczy do tej przyczepki?
Gdzieś 2,5.
Aha, czyli dwa razy sypiemy i jedziemy po nawóz.
No tak można powiedzieć, ale wie pan, to już jest zawsze nie jedzie się z 4 tonami, tylko jedzie się z 10 tonami.
A, bo się nie wiozą na przyczepie i ładowarki na miejscu na pole.
Nie, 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 one są od razu rozcięte w środku.
Nie, bo ja myślałem, że żeście wieźli całą przyczepę big bagów na pole.
Też tak kiedyś robiliśmy, ale no już tak nie będzie trzeba robić. To robiliśmy jeszcze jak był stary rozsiewacz, jeszcze przed Bredalem, jak była Amazonia dwutonowa, to tak robiliśmy.
No bo tak, jak tam było malutko.
Tak, a teraz przyszła technologia, będziemy, szybciej będzie zawsze. No i wygodniej, bo nie ma się worków na polu niepotrzebnie.
No. No tak.
Ma się od razu gotowe.
Raz, że przyjedzie cały rozsiewacz i jeszcze tutaj 2,5
No gdzieś około na wszystko będzie wchodziło gdzieś 14 ton. 14 ton, no to już jest kawał do siania.
na jeden wyjazd.
No 14 ton to już mamy gdzieś, no jak po 250 kilo, no to mamy prawie 60 hektarów do posiania.
No to jest trochę siania, nie?
Tak.
Ile to hektarów? 60. To ile czasu trzeba siać?
No prawie 60.
No powiem panu tak, 30 metrów razy w teorii 20 na godzinę, to szyjemy 60 hektarów na godzinę, nie?
A, to szybko.
Tylko no wie pan, też nasypywania tego typu rzeczy nie będziemy realnie siać 60 hektarów na godzinę.
Nie, no to wcale nie jest tak dużo tego nawozu.
Ale myślę, że wysiać cały zestaw to będzie gdzieś... To wszystko zależy od warunków, od długości pola i tak dalej, ale tak do półtorej godziny może dwie. No nie wiem, jak będziemy siać, będzie więcej widać.
Czyli jeżeli się nasypie już ostatni, że tak powiem, zbiornik, to chyba się nie zdąży obrócić po drugą przyczepę.
Zależy. Jak u nas nie ma tak do... Chociaż nie, to w sumie ma gdzieś około pół godziny, tak? No to tak.
<laughs> Będzie przestój.
No, będzie musiał się szybko owijać. Może nie zdążyć pół godziny.
No właśnie.
U nas
No bo nas włożyć, podnieść, rozciąć, przywieźć, no trochę zejdzie.
tym bardziej, że musi załadować 20 worków.
No właśnie.
To jest trochę dużo.
Tak.
To naprawdę jest szmat wieku, ale zobaczcie jak 50 lat temu, jak już robili porządnie, nie? Bo naprawdę był...
Jeszcze amortyzowany dyszel.
Zobacz, jaki porządny produkt 50 lat temu.
Nie no, to się nie chce wierzyć, że to ma 50 lat.
No jest, no widzisz. 50 lat temu.
Ale konstrukcja jest taka, widać, bardzo, jakaś bym powiedział, bardzo prosta.
No prosta, prosta, jednocześnie bardzo skuteczna.
Tak.
Najlepsze są rozwiązania proste, jednocześnie skuteczne.
Nie, bo tu nie ma takich słabych punktów chyba ta maszyna, że coś zaraz pęknie, gdzieś rama się zegnie, nie?
No nie.
Takie.
Zobacz, to jest fajne, że można te stare graty, stare rupcie połączyć z czymś nowoczesnym i to naprawdę wspaniale będzie funkcjonować.
I to będzie też pomalowana ładnie ta przyczepa. Cała.
No nie wiem, czy w tym roku, może i tak, może zrobimy ją na gotowca. Nie wiem, czy uda nam się, bo tak naprawdę za 2 tygodnie mamy do siania już sole potasowe to, czy zdążymy, ale jeśli nie zdążymy teraz tego pomalować, to na pewno w przeciągu tam roku pomalujemy. Bo całą tą burtę całą chcę wyrzucić. Ona zostanie wyrzucona cała, bo tu jest pognita i całą tylną burtę trzeba zrobić, bo i tak jej nie będziemy otwierać, nie ma sensu jej zostawiać.
A ona będzie na stałe.
Będzie na stałe.
O, jej się nigdy nie będzie otwierać.
Nie, bo my nie będziemy mieli potrzeby potem otwierać.
Czyli już nie będzie otwierana.
Nie, nie będzie nigdy otwierana.
Ale co by, ale będzie możliwość w ogóle zdjęcia jej.
Trzeba ją zdjąć z tamtych spodni, zdjąć, odstawić na bok i niech stoi, jeżeli może kiedyś się przyda, ale na tą chwilę potrzebna nie będzie. I całą burtę tylną, nawet z tego tytułu, że tutaj są na pewno krawędzie, na które będzie się nawóz zatrzymywał. Trzeba zrobić tak, burtę, żeby wszystko schodziło do zera, żeby nie było żadnych krawędzi. No bo kto to będzie chodził wygarniać?
A, zakamarków, żeby nie było.
Jak nie będzie zakamarków, no to ona wszystko ładnie zleci do zera, nie?
No tak, bo tak się wróci, a tam 100, 150 kilo nawozu wróci.
No tak jak będziesz miał jakieś ranty, coś, no to się pozostaje. No może 150, 150, ale na przykład w tym miejscu by się zostało, nie? Bo tu masz płaskie. Trzeba zrobić ten stożek na zero, bo jeżeli mamy tu płaskie, no to wiadomo, że w tym miejscu się zostanie troszkę, nie? No po co to później wchodzić?
Tak.
Chodzi o to, żeby to w 100% było tam.
Podmuch to jest.
Tak.
Jest nowe cięgło kupione, żeby nie urwać rozsiewacza.
Jakie są jeszcze lepsze, wiesz, hydrauliczne, nie?
Ma jeszcze, dobre macie ten łozy ma jeszcze takie, nie?
<laughs> Bo to ten, tylko że potem jak masz zasypany, nie?
Długie takie, pierdolnie. No taka widzę, że to bajka, fajna.
No, Sylwek wreszcie powrócił po 2 miesiącach właśnie to nieobecności z powodów zdrowotnych, ale wreszcie jest!
Powrócił. <laughs> Wreszcie!
Wreszcie jesteś, Kaźmierz!
Tak, Jaśko jesteś, Jaśko.
<laughs> Jaśko, wreszcie jesteś.
Jaśko jesteś.
<coughs> Nie, fajna.
Fajna, fajna przyczepa, będzie super.
To będzie dobre.
No.
Powiem ci, że nawet na polu było upierdliwe zaczepianie tych worków i to, a tu jak
Bo tak patrzę, ale nie, no tam.
tu jeden wejdzie, tak naprawdę na przyczepę drugi będzie zapinał, moment się naładuje.
W sumie dobrze będzie i nawet i zboże do Amazonii wysypał.
Też by sypał, tak, też by sypał. Zawory to trzeba robić z blachy nierdzewnej, wyciąć blachy kwadratowe
To jest robię tak. Jeden sieje.
No.
i trzeba,
Szybciej rozsiejesz, jak załadujesz.
Tak, jeden sieje, a drugi jedzie tak.
tylko że trzeba zrobić blachy trochę szersze, tak ona musi mieć szerokości, tak otwór ten, blachę do blachy dokręcić na śrubę.
Jak tamten Bredal, no to był fajny, bo na niego wchodziło 5 ton, no to mało było, ale to 5 ton, no to jest
Ale tu musimy dać większą odległość, bo jak będzie blisko, to trzeba będzie mocno ręką wysoko podnosić, żeby była większa dźwignia, większe ramię.
Ale chcesz to otwierać tu z dołu?
Nie, tam z góry, tu stąd.
Z góry, no.
Jak nawóz poszedł do góry, jest zmożony handel rozsiewaczami?
I dźwignię na końcu tak nie, rączkę jakąś wyspawaną na końcu tamten.
No to mechanik jakiś się tam domyśli taki.
Coś się wymyśli.
A do tej pory do czego służyła ta przyczepa?
Ona była prawdopodobnie, jak miałem jakiś Niemiec, kto wie, czy nie miał dosypania jakiegoś zboża do dmuchawy. To prawdopodobnie już jest też stary, skoro ona ma 50 lat, to ktoś ją pewnie kiedyś kupił, bo to było kupione od kogoś z gospodarstwa i to było dosypanie do jakiejś dmuchawy, do czegoś zboża. To widać, to były specjalnie dorobione te uchwyty, nie?
Bo teraz tu nie ma żadnego zamknięcia.
Tylko że teraz tak, to będą
Żadnego nie ma. Nie wiem, tak ci powiem, Wacek, że nie jestem w stanie powiedzieć, do czego to było. A może to było, ktoś miał do podsuszania do jakiegoś, może miał tu wentylatory wpinał. Nie wiem. Trudno powiedzieć, jaka jest jej historia i kto i do czego ją wykorzystywał tak naprawdę, nie?
Nie, bo śladów nie widać po czym jest tam, nie? Bo podłoga tam jest niezniszczona chyba, nie?
Podłoga jest ładna. Wszystko jest w porządku. Ona była garażowana przez te wszystkie lata, jest ładnie utrzymana. Tu będziemy musieli to odciąć wszystko. Bo nowa belka przyszła, nie? Bo nową belkę trzeba będzie wspawać, ale na pewno to...
Ale tą z tyłu, tak?
Tak, bo do rozsuwania łap będziemy potrzebowali inną belkę, zupełnie inną tutaj tam. Bo łapy chyba powinny być w poniedziałek albo we wtorek chyba przyjadą.
Na tyle lat to ona dobrze jeszcze wygląda.
Bardzo dobrze.
No i tu jest właśnie to twój system zastosowany, jeżeli chodzi o chowanie lamp, tak?
A no tylko ciekawa sprawa jest taka, że patrz, ktoś tak zrobił, że lampy klosza nie odkręcisz. Bo tu jest pospawane i tu.
Aha, że nie można...
A nie, czekaj. Tu można odkręcić, dobra.
A, że żarówek by nie wymienił.
Nie wymienił, bo tu odkręcasz tu obudowę, ściągasz obudowę i wtedy lampa jest na wierzchu. Obudowę widać ktoś dorabiał, widzisz? To jest samoróbka.
Tak, bo to nie jest ten kolor.
To nie jest oryginał. Ktoś dorabiał obudowy tutaj.
No jak one tak tutaj sterczały, to były bardzo narażone na uszkodzenie, nie?
No tu instalacji ktoś w Rurkach ktoś się poświęcił, zaangażował i zrobił tak też to solidnie jak mógł. No i prawdopodobnie, że jeździło to z kolejną przyczepą, bo ktoś zakładał gniazdko. Zresztą nie wiem po co, bo to tak był taki ten.
Ciekawe jak siłowniki.
Po tylu latach to się może sprawdzić. Ale czy co, czy nie ciekną, czy trzymają, czy co?
No by trzeba było sprawdzić. Okej, może podłączymy. Sylwek! Chodź zobaczymy tą matykę. Zobaczymy, czy będzie hamować. Hamulce też do remontu, czy hamulce będą działać? No weź, czekaj. Weź napompuj powietrza, zobaczymy, czy coś będzie hamować. Idzie ciśnienie? Ucieka, nie? Widzę, nic nie ucieka. Idzie ciśnienie? Weź zahamuj. Hamuję nawet, widzisz. A na daleko wychodzą siłowniki, pewnie okładziny są zniszczone. Trzeba będzie okładziny nowe nabić.
A są dostępne? Są.
Okładziny to może takie uniwersalne bardziej, nie? Dobra.
Trzeba wyprostować się.
Co?
Prostować się trzeba
Do zebrania może?
do wałka.
A tu nie musisz wałka chyba włączać. No dobra, to włącz go. Chociaż żeby prosty kładź. Jak ruszysz, to ono pojedzie na dół. Dobra, było.
Bardzo fajna konstrukcja, nie?
To jak tu będzie po remoncie, to też będzie sterowane tutaj w tym miejscu?
Tak, też tutaj rozdzielacz już jest nowy do tego wykupiony. Nie opłaca się tego podkreślać, to wszystko cieknie, także to jest, wiesz. Te rzeczy niedużo kosztują, to nie opłaca się przeglądać. Jakieś starocie.
A tak mnie zastanawia, tam taki resor jest w zaczepie. Co to jest za resor?
Bo tu jest oś resorowana, nie? To znaczy zaczep jest resorowany.
To jakaś chyba niespotykana konstrukcja, nie?
Nie, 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 w tych przyczepach, w tych naczepach tak to jest dosyć normalne. To jest dosyć powszechne. Dobra. Gotowe? Dobra, jedź zahamuj, zobaczymy. Chyba słabo hamuje. Trzeba było odpiąć te.
A to pusta przyczepa powinna zblokować koła.
Powinna. Na pewno trzeba do okładzin zajrzeć, nie? Jaka powietrza jest? Dobra.
To jest taki hamulec postojowy ręczny?
Dobra, jedź teraz. Tak.
A ta korba?
Ta korba to jest do tego. Nie, nie hamuje. Dobra. To ma... Poczekaj. Tą korbę to masz liwarek, nie? To jest do unoszenia stopki wyżej.
Aha. A, tu!
Widzisz? Podnosisz stopkę na stopie. Dobra. Jedź, odstaw już.